Jak co roku odbyła się w Józefowie podniosła uroczystość złożenia kwiatów pod pomnikiem na Górze Lotnika. Robert George Hamilton z południowej Afryki był jednym z alianckich lotników, którzy zginęli niosąc pomoc żołnierzom Powstania Warszawskiego. Oddać hołd rodakowi przybyli przedstawiciele ambasady południowoafrykańskiej. Pan ambasador Ted Pekan, pani Rasheeda Adam radca, pan Chuma Mapokgole, pierwszy sekretarz polityczny oraz pani Maja Putrament, tłumacz. Burmistrz Józefowa, pan Stanisław Kruszewski, podjął najpierw gości poczęstunkiem. Po wymianie symbolicznych upominków wszyscy udali się na Górę Lotnika.
Do hymnu.
Porucznik Robert George Hamilton, jego samolot Liberator B dwadzieścia cztery dowodzony przez kapitana Van Eisena dostał się nad Warszawą pod ostrzał broni przeciwlotniczej. Paląca się maszyna stopniowo traciła wysokość, aż rozbiła się w lesie w Michalinie w nocy z czternastego na piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Porucznik Hamilton wyskoczył, ale jego spadochron nie zdążył otworzyć się na czas. Na szczęście pamięć przetrwała mimo upływających lat i odległości od ojczystej ziemi. Niech człowiek ten spoczywa w pokoju, a wraz z nim wszyscy bohaterowie tej wojny, również ci bezimienni.